Piąte miejsce w rozgrywkach Ekstraklasy zajęli bilardziści Akademii Bilardowej Rokietnica. Czy to dobre miejsce? Czy liczyliście na więcej? Arek Brzękowski, jeden z czołowych za naszych zawodników.
Oczywiście, że liczyliśmy na więcej, zawsze chcemy wygrywać, walczyć o najwyższe trofea. Tym razem zajęliśmy piąte miejsce. Szanujemy ten wynik, wiemy, że były bardzo dobre drużyny, ale w przyszłym roku chcemy powrócić na podium.
Była szansa na lepsze miejsce, była szansa na podium.
Oczywiście, że była szansa na lepsze miejsce. Przegraliśmy po walce dwa mecze ważne, najpierw w pierwszym zjeździe z drużyną z Sokółki, później z drużyną z Tczewa. One przede wszystkim zadecydowały, no ale inne mecze, które wygraliśmy, również były wyrównane i mogły skończyć się na naszą niekorzyść, także ja szanuję ten rezultat, piąte miejsce, ale nie jestem zadowolony oczywiście.
Nosan Kielce, który był uważany za faworyta, walczył u siebie i zajął trzecie miejsce. To znaczy, że walka, stawka była bardzo mocna.
No tak, drużyna z Lubina powróciła do Ekstraklasy, grali w najmocniejszym składzie. My z nimi wygraliśmy w sezonie zasadniczym, co ostatecznie już nie ma żadnego znaczenia, ale drużyna z Lubina to naprawdę silny zespół i nie jestem w ogóle zdziwiony, że pokonali Nosan Kielce.
Dla Ciebie to już koniec sezonu, czy jeszcze będziesz walczył gdzieś?
Nie, jeszcze zostały mi Mistrzostwa Polskie indywidualne, zakwalifikowałem się na nie. Jestem z tego zadowolony, ale tak naprawdę teraz trenuję mocno, aby na tych mistrzostwach sięgnąć po swoje cele.
Arek Brzękowski, czołowy nasz bilardzista, zawodnik Akademii Bilardowej Rokietnica.
Dziękuję.